Łukasz Śmigiel, Mściciel Krwi. Jeśli jednak człowiek z nienawiścią do swego bliźniego czatował na niego, powstał przeciwko niemu, uderzył go śmiertelnie, starsi tego miasta oddadzą go w ręce mściciela krwi. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dziewiętnasty, wersety od jedenastego do dwunastego. Kodeks Praw Kierkegaardu z tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Inspektor Pallas starał się zrzucić w biegu przebranie sklepikarza. Kątem oka widział, jak czarna sylwetka, którą ścigał, wykonała nieprawdopodobny skok z jednego dachu budynku na drugi. Irwin zapatrzył się na spadające dachówki, które uderzyły o bruk, i z rozpędu wpadł na ostatniego uczestnika procesji biczowników. Flagelant zarzucił sobie właśnie bicz na nagie plecy, ale widząc zbliżającą się do niego w zawrotnym tempie wykrzywioną twarz inspektora, zamiast w plecy trafił się w głowę, a haczyki na końcu rzemieni wplątały mu się boleśnie we włosy. Pallas, nie zważając na jego wrzaski, pognał dalej. Skręcił w boczną uliczkę i zaklnął pod nosem, bo droga była gęsto obwieszona tradycyjnymi kukłami, które mieszkańcy metropolii Mul przygotowywali każdego roku w czasie trwającego trzy miesiące święta Czerwonego Moru. Kukły zszywano najpierw ze specjalnie spreparowanych na tę okazję szczątków ludzkich ciał, a później dzieci napełniały je zwierzęcą krwią, symbolem wypływającego z człowieka życia. Przygotowane w ten sposób kukły wieszano pod parapetami kamienic, nad wejściem do domu i na ogrodowych drzewach. Pallas przyciskał się między kukłami, roztrącając je na boki, a huśtające się ciała boleśnie się o niego obijały. Z niektórych nadal ściekało jeszcze sporo krwi, która w Wigilię Czerwonego Moru zostanie zebrana i ofiarowana ukochanej bogini całego Kierkegaardu, pięknej Mori, matce śmierci. Irwin skręcił w kolejną uliczkę, zadarł głowę do góry i zobaczył, że postać uciekiniera wychyliła się za krawędzi dachu pobliskiego domu. Inspektor trzęsącymi się rękoma sięgnął pod służbową kurtkę i wydobył swój czarnoprochowy rewolwer. Teraz już mi nie uciekniesz, bratku, wysapał. Dziś mógł być ten dzień. Dzień, w którym tajemniczy Doomsday Cobblepot już mu się nie wymknie. Ścigał go od kilku lat po całym Mul. Ludzie mówili, że Cobblepot to legenda. Układali o nim piosenki i straszyli nim dzieci. Mówili, że jest potworem o szlachetnym sercu albo garbusem mieszkającym na szczycie zrujnowanej dzwonnicy. Wersji było pewnie tyle, co mieszkańców Mul. Kimkolwiek był człowiek ukrywający się pod czarnym płaszczem i białą groteskową maską, dostanie w końcu za swoje.
Irwin zazgrzytał zębami. Kapelbot ośmieszył go we wszystkich najważniejszych śledztwach. Tajemniczy mściciel, który miał czelność rozwiązywać najmroczniejsze zagadki kryminalne tego miasta. Za każdym razem, kiedy Pallas czytał o nim w nowym numerze prasy codziennej, trafiał go szlag. Inspektor opuszczał wtedy swój gabinet i szedł do pokoju cierpienia. Wybierał odpowiednio długą igłę, do której doczepiono słowa pokuty, po czym wbijał ją sobie między oczy. A kiedy fala bólu przywracała mu jasność myślenia, Pallas zaczynał znowu planować, w jaki sposób pochwycić Kapelbota. Ostatecznie wychodziło na to, że Irwin poświęcał więcej czasu na uganianie się za tajemniczym mścicielem, zamiast na prowadzeniu śledztw i po pewnym czasie Doomsday znowu go ubiegał. Pozostawiał złoczyńców wiszących na drzewie obok miejsca zbrodni, albo, o zgrozo, podrzucał ich na dach inspektoratu do spraw umarłych, wraz z dołączonym listem, w którym wyjaśniał i udowadniał ich winę. Z serdecznymi pozdrowieniami dla niezłomnego inspektora do spraw umarłych. Niech żyje Moria, wasz oddany sługa. D C. Tak podpisywał listy, a po odczytaniu każdego z nich Irwin ponownie udawał się do pokoju cierpienia. Bywały miesiące, po których bolało go całe czoło. Na wspomnienie ostatniego listu od Doomsdaya inspektor ponownie zazgrzytał zębami. Zabolały go trzonowce, więc uznał, że lepiej będzie, jeśli sprawdzi, czy rewolwer jest odbezpieczony. Pierwszy raz miał okazję przetestować nową broń w akcji. Jak dotąd tylko wojskowi z Czarnego Hufca otrzymywali takie zabawki, ale jedna z nich, wraz z orderem za specjalne zasługi dla podtrzymywania dobrego imienia królowej, trafiła w jego ręce. Pallas wycelował i czekał. No, wychyl się, wystaw na chwilę tę swoją zamaskowaną gębę. Z zamyślenia wyrywał go potężny huk i nagle z dachu runął na Pallasa komin pobliskiego domu. Inspektor krzyknął strachliwie i rzucił się do ucieczki. Przed dotkliwymi obrażeniami uratowała go ostatecznie kamienna kapliczka, w której palono tego ranka odcięte części ciała, składane przez mieszkańców Mul w ofierze dla Mori. Irwin dał susa pod okap i wcisnął się między rzeźbę bogini a niewielki ołtarzyk, na którym pozostały resztki jakiejś niedopalonej dłoni. Spadający komin narobił mnóstwo hałasu i wzbił w powietrze tuman kurzu. Inspektor, kaszląc i kichając, wyczołgał się z gruzowiska tylko po to, aby zobaczyć kilku ze swych śledczych, którzy z rozdziawionymi ustami patrzyli na pobojowisko. Co tak stoicie, gamonie? Wrzasnął. Chcecie, żebym was wpisał na listę kolektywnego mordu na przyszły tydzień? Biegiem na następne skrzyżowanie, tam go dopadniemy. Mówiłem wyraźnie, że macie go naganiać, a nie bezmyślnie gonić. Zanim skończył krzyczeć, jego podwładni rozbiegli się i zniknęli w przesuwającym się główną ulicą tłumie żałobników, dopingujących flagelantów do bardziej wytężonego okładania się biczami.
Kościelne dzwony zaczęły właśnie nawoływać wiernych na wieczorne nabożeństwo, w czasie którego kilkunastu wybrańców losu miało zostać publicznie ukrzyżowanych. Ubrany w strój żałobny herold wykrzykiwał ich imiona i nazwiska. Inspektor zagłuszył go gwizdkiem. Jeżeli wszystko poszło zgodnie z planem, to Kapelbot pędził teraz w stronę budynku, w którym ukrywał się cały oddział żandarmerii sprowadzonej do Mul z okazji odbywającego się święta Czerwonego Moru. Wydostał się z tłumu żałobników. Podjechał kawałek, wskakując na stopień przejeżdżającej dorożki i już bez problemów dotarł do ulicy Orestresa. Minął plac, na którym pozamykano w wiszących klatkach złe matki, obrażane i obrzucane kamieniami w święto Czerwonego Moru. I dotarł pod wskazany adres w tym samym momencie, co migająca między dachami czarna sylwetka. Kapelbot wykonał kolejny skok, ale w ostatniej chwili stracił równowagę i zamiast wylądować na dachu budynku naprzeciwko i zostać otoczonym przez żandarmerię, zawisł na gzymsie. Irwin zatrzymał się w biegu. Jedyna rzecz, której nie przewidział, to to, że Doomsday popełni błąd. Patrzył uporczywie na budynek. Kapelbot wyraźnie starał się podciągnąć, ale bez rezultatu. Jego krótkie nogi bezskutecznie szukały zaczepienia. Pallas ponownie zagwizdał, a dowódca żandarmerii odgwizdał mu i na gzymsie kamienicy natychmiast pojawili się jego ludzie. Mamy go! Wrzasnął inspektor. Nałóżcie mu kajdany i wciągnijcie do góry. Tylko uważajcie na jego sztuczki. Jeden z żandarmów pochylił się z łańcuchem, chcąc ująć wiszącego uciekiniera za ręce, ale ten niespodziewanie puścił się gzymsu i łopocząc czarną peleryną runął w dół. Jego sylwetka zniknęła za wysokim murem i inspektor usłyszał rumor przewracających się kubłów, które ostatnim dekretem królowej pojawiły się na ulicach wszystkich miast Kierkegaardu. Irwin nie bardzo rozumiał tajemniczego słowa higiena, które pojawiło się w rozporządzeniu królowej, ale zaczął rozumieć, jaką rolę śmietniki mogą spełniać w czasie pościgu za podejrzanym. Pallas rzucił się na mur, ale za pierwszym podejściem niespecjalnie mu się udało i obiecał sobie, że po wizycie w pokoju cierpień zacznie bardziej dbać o swoją kondycję. Za drugim razem wszczepił się w cegły i podciągnął z trudem, czując, jak pot spływa mu za koszulę. Wreszcie zasapany wdrapał się na górę. Po drugiej stronie zobaczył pogniecione kubły na śmieci i porozrzucane odpadki, ale Kapelbota nigdzie nie było widać. Przy domach po obu stronach brukowanej ulicy wisiały trupie kukły, które niestety nie mogły wystąpić w roli świadków. Spojrzał w górę na żandarmów, którzy pokazywali, dokąd uciekł podejrzany. Pallas westchnął ciężko i opuścił się na ziemię. Przemierzał zaułek tam i z powrotem. Ani śladu Kapelbota. Wiatr rozwiał strzępy starego wydania Rigor Mortis i poruszył kilkoma powieszonymi przy parapetach kukłami. Inspektor postał jeszcze przez chwilę w miejscu, masując skronie, a później odwrócił się na pięcie i ruszył w stronę głównej ulicy. Na samą myśl o tym, jak bardzo długi będzie raport, który dzisiaj napisze, rozbolała go głowa.
Kilka minut później z okna kamienicy wychylił się rudowłosy chłopiec. Sięgnął w stronę kukły czerwonego moru, która wisiała na haku przy parapecie. Ale zawahał się, bo jakoś dziwnie przestała ona przypominać tę zszywaną godzinami z pomocą ojca. Chłopiec cofnął rękę i wtedy kukła otworzyła jedno oko. Spojrzała na rudzielca, a później popatrzyła w górę, w dół i na boki. Wreszcie otworzyło się i drugie oko, które zupełnie nie pasowało do pierwszego. Na sinej twarzy kukły pojawił się grymas uśmiechu. Kawałki ponaciąganej na nią skóry, w tym fragment z poczerniałym tatuażem przedstawiającym kotwicę, ułożył się w koszmarną mozaikę. Chłopiec zbladł, a wiszące obok niego monstrum przystawiło wielki paluch do ust i nakazało mu być cicho. Zaraz potem poszywany z kawałków ciał twór odczepił się z haka i z głośnym klapnięciem wylądował na ulicy. Sięgnął za kubeł na śmieci, zza którego wyjął czarną pelerynę i białą maskę. Nałożył na siebie kostium i popatrzył na chłopaka, który nadal tkwił w bezruchu. Teraz możesz już krzyczeć, powiedział potwór. Ale, ale ty jesteś Doomsday Cobblepot, wyjąkał rudzielec. I tak nikt ci nie uwierzy. Sam w to nie wierzę. A teraz z łaski swojej krzycz! Wrzasnęła kreatura i rudy Eli Libienis wydarł się jak nigdy w życiu.